Hejka, dzisiaj odcinek z BSP z przecieków, mianowicie chcę jak najszybciej wam je pokazać, więc będą to chyba najszybsze przecieki w historii. No i co, może nie jest ich za dużo, ale chcę wam pokazać, jak obecnie BSP rozwija swoją grę. Też jeszcze chcę dodać, że dzisiaj dostaliśmy wiadomość udanego Dnia Dziecka i ludzie trochę się spieli, ponieważ no niektórzy no nie doinformują się, zaczną pisać komentarze, że moderacja BSP jest jakaś okropna i że nawet nie zna się na datach. No cóż, widzowie, dzisiaj jest Światowy Dzień Dziecka, czyli 20 listopada. Co prawda w Polsce jest Dzień Dziecka 1 czerwca, ale wtedy jest tylko polski, a dzisiaj jest ogólnoświatowy. Ale dobra, lecimy z przeciekami, radzę wam się przygotować psychicznie i mentalnie. Więc co nowego na BSP? Już wszystko wam mówię. Pierwszą rzeczą oczywiście jest Czarny Piątek, który zbliża się już wielkimi krokami. Tak zwany Black Friday. Więc lecimy! Cześć, nazwa użytkownika. Dziś Czarny Piątek, dzień znany z świetnych ofert i ofert specjalnych. No i uwaga, co zostaniemy w BSP z okazji tego dnia? W ten weekend, piątek, sobota i niedziela, ponownie umieściliśmy wszystkie poprzednie pakiety w sklepie z pakietami. Czyli oczywiście są te pakiety. No i co, wrócą wszystkie pakiety, które były limitowane przez jakiś tam czas, no cóż, no nieźle. I teraz masz szansę je zdobyć, niektóre mogą być tańsze niż je pamiętasz. Udanych zakupów w Czarny Piątek, twój zespół BSP. No i tu ogólnie tutaj macie newsa tego w zakładce newsów, jak to będzie wyglądało. No i ten billboard, który jest, wiecie, jak zawsze, nowe rzeczy, które zawsze są tutaj. Czyli w skrócie, na czym będzie to polegało? Wrócą wszystkie stare pakiety, które były, przykładowo z muzyką, z Nexusów, tylko po prostu będą tańsze niż wcześniej. No cóż, całkiem ciekawie. Wiecie, zawsze dostawaliśmy jakieś przeceny na klocki czy coś, a tym razem nowe pakiety, stare pakiety i trochę taniej. Niestety cen jeszcze nie znam, czy wrócą na pewno wszystkie, też mi o tym nie wiadomo, chociaż no jeżeli wrócą wszystkie, tak napisali, no to raczej tak będzie, chociaż wiecie, obietnice BSP bywały różne, na przykład wiecie, zapowiadali nam, że już niedługo będzie tryb sezonowy, zapowiadali to prawie 2 lata temu, a ciągle nowości z trybami, no ja już nie wracam do tych czasów może. No i dobra, jeżeli zastanawiacie się, jakie jeszcze piękne nowości czekają nas, no to będzie nowy pakiecik, tak, kochane pakiety. Wiem, wszyscy je uwielbiacie. Jak wiecie, BSP teraz dodaje jakieś tam kolekcje z nagrodami Kół Fortuny, było już sezonu pierwszego, sezonu drugiego, no i tym razem będzie sezonu piątego. Tak jest, nowy pakiet sezonu piątego z Kół Fortuny. Kolejna rzecz, widzowie, czas na święta, zimę, wszystko związane z tym tematem. Co wiadomo? Wiadomo to, że będzie nowy pakiet, ale powtórkowy. Tak, czas na pakiet z 2021 roku, mianowicie wraca ten pakiet. No i w sumie to tyle.